Dobrze, ale jakoś bezpieczniej.
<laughs>
Bezpiecznie to zrób.
Weź poświeć.
Proszę.
Czy ja po prostu to rzucam?
Tak, tu możesz po prostu rzucić. I teraz... Dobra, trzymaj pochodnie. Myślę, że to...
Dzień dobry, jestem pan Kawia, jest ze mną pan Kruk.
Hej.
I gramy sobie nadal beztrosko i radośnie w Terrarię. Troszeczkę ogarnęliśmy nasze miejsce zamieszkania.
By nie żyć wśród błota i pająków, tylko godnie jak obrońcy Terrarii.
Prawie ogarnięci ludzie. No, już teraz nie boimy się wychodzić nocą. <laughs>
No. Bo mamy...
Ale muszę się czymś pochwalić. Ta oto piwnica jest mojego projektu. Dlatego ściany są gołe.
Jeszcze skończyły do
<laughs> Ale zbudowałam coś.
No.
No, tutaj z tego co widzę, no to ogólnie troszeczkę rzeczy się pozmieniało.
No, zawsze wybrać tam
Chwilkę, bo chcę pokazać, co tutaj się zadziało.
czy mam to, czy nie.
Tutaj powstał warsztat, więc możemy,
Ja przeładuję.
ćwiczyć naszego skilla z majsterkowania. Tutaj jest taki tunel, przejście do naszych cave'ów.
To mi się też przypomina.
Tutaj tędy.
A szczerze zbudowałem to tylko żeby nie eksplorować, kiedy to się nie nagrywa.
Aha, okej. No, także jest bardzo ładnie tutaj, bardziej ogarnięto i w zasadzie mam kostium wampira. <laughs>
Jej. Dobra, no to schodzimy w cave'y, ponieważ będziemy bardziej eksplorować cave'y. Możemy nie zdziwię się, gdybyśmy przeszli kilka dób. Wow.
Masz pochodnie?
Najlepsze jest to, że tak, mam pochodnie, tylko gdzie mam te pochodnie? A, tutaj mam te pochodnie. Dobra, mam pochodnie.
Ja też mam w łapce.
W tym stroju na kolejce wyglądasz jak facet.
<laughs>
O, niechcący wrzuciliśmy swoje pochodnie.
Czekaj, bo tutaj coś na mnie skacze. Czerwona żelka.
Jest Zero.
Ogółem sobie zrobiłem jojo. Bo czemu je nie? Jojo jest spoko.
To.
O, chwyciłam się liny. I tym razem sobie głupiego ryja nie rozwalę.
Jej.
Czego to chodzi ślimak? Czekaj, walczę z żółtym glutem. To jest ten robak.
Robal.
No.
Przygotuj broń.
Mam przygotowaną, cały czas nią wybijam. Jaj.
Jej. Dobra, dałem ci potki.
Czekaj, ja mam grzyba. <laughs>
Dałem ci potki, więc lepiej się to się uleczy.
Jak my stąd powinniśmy wyjść?
A w ogóle poza nagrywaniem pan Kawia postawiła sobie pierwszą swoją prostą linę.
Tak. Jest nawet to uwiecznione.
Czekaj, no.
No, ale potem tam zobaczymy. Na razie nie, na razie tam nie pójdziemy. Nie przejmujcie się tym pustym domem. Wcale go nie ograbiliśmy poza nagrywaniem.
Wcale nie zabrałam żyrandola.
Wcale.
No i się uda.
Nawet dwóch. <laughs> Wow!
Dobra.
My tutaj byliśmy?
Nie.
Zostawimy to światło, które będzie do dziury, to możliwe, że zespawni się Batman.
Czekaj, czy ja mogę tam normalnie się wpierdzielić? To jest bezpieczne?
Chyba tak. Tylko ostrożnie, żebyś nie rozwaliła sobie głupiego ryja. Powiedziałem ostrożnie.
Dobrze. <laughs>
Daj.
Ogółem pozbieramy sobie kryształy na grappling hooka.
To jest te fioletowe, tak?
Tak.
Ładne. <laughs>
Świeci się. To jest...
No. Podoba mi się.
Słucham?
Ty powinnaś być srogo, bo ci się podoba wszystko, co się świeci.
Co, już ograbiłeś wszystko to, co
Ej.
Poszlibyśmy.
chciałeś?
Dobra, ale teraz odsuń się.
Tego myślisz?
Wow.
Odkryliśmy bezwartościową rudę. Jak nazwa wskazuje, nie ma ona wartości.
Czekaj, nie toperz.
Nie, to może być.
Nie mogę go zaatakować.
Dobra, uwaga, wykopię jeden klocek.
Ja będę nas bronić przed nietoperzami. Wiesz, mam już porządny miecz.
Ja będę miał światło. Tylko szkoda, że dalej drewniany. O, dużo złota. Chcę ci... Nie no, zbieranie tym kilofem będzie katorgą.
Ja mogę podubać.
Czemu nie?
Mamy po prostu... A.
O, jeszcze dostałam achievement, że ładnie błyszczy.
No to włączę latarkę.
Widzisz, no opłaca się. Jak robię coś ręcznie. Wow!
Biblioteka albo nic.
Woda pustynna. Dobra.
Chyba umrzemy.
Biblioteka.
Nie, nie umrzemy. Jeśli uda mi się postawić pochodnie, dobra, nie umrzemy. Prawie jest.
Dobra. <laughs>
Liczby.
I nic, dobra. Teraz będę manewrował bardziej bombami.
Kurde.
Stań tutaj stabilnie. O.
Co chłop zrobił? Wodę wylał.
Dobra, teraz chodźmy. Uwaga, tutaj jest slam.
No widzę, widzę. Czekaj, bo ja próbuję go zabić grudą ziemi. Tej ziemi. <laughs> Przywalić ci grudą ziemi?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Dobra, ty trzymaj pochodnie.
Dobra.
Dobra, a teraz zajmijmy się czymś bardziej pożytecznym i przejdźmy przez tą wodę. Nie w stylu Jezusowym, ale bardziej klasycznym.
Chłopak. Od lewej strony.
No i co? Tutaj nic nie ma.
Jeszcze nic nie ma.
Ej, ja też mam przy sobie taką bombę. Mogę też wybombić coś?
Dobrze, ale jakoś bezpieczniej.
<laughs>
Bezpieczniej to zrób.
Weź poświeć.
Podaj.
Proszę.
Czy ja po prostu to rzucam?
Tak, to możesz po prostu rzucić. I teraz... I teraz... Dobra, trzymaj pochodnie.
Już się uspokoiłam.
Jak z tym
Ty trzymaj pochodnie, ja kopię. Dobra?
Czy myślisz, że trzymanie przeze mnie pochodni jest bezpieczną czynnością?
od niebieskiego dźwięku.
Tak. Ufam ci. Choć trochę. Jeszcze. Może.
A przepraszam, gdzie mam pochodnie? Jak wygląda pochodnia?
Taki patyk z ogniem.
Zdynia. Czekaj. <laughs> Czekaj, nie mogę znaleźć. To mogę zrobić.
No. O jest, dobra.
O.
No dobra, no to trzymaj to pochodnie.
<laughs>
No zgadnę, dalej masz otwarte EQ, tak?
Tak, a o co chodzi?
To możesz je chyba zamknąć, tylko pojedź sobie na pasek szybkiego skrótu. Pod escape'em możesz go zamknąć. Miałeś dać pochodnie pod pasek.
Czekaj, bo ja te śmieciowe rzeczy, takie jak na przykład grudy ziemi, tej ziemi, ten, no, wkładam sobie dalej do EQ. Czekaj, mam coś takiego jak uporządkowanie ekwipunku. O.
O, znalazłem coś ciekawego.
Gdzie jest ta pochodnia znowu?
Esza miał, kurwa, pan.
Jest tutaj.
Ogółem mieliśmy zaprezentować na odcinku, jak działają te kryształy życia.
<clears throat> No, a bo znaleźliśmy kryształ życia.
Ogółem działają tak. Ja teraz mam drugi, który też wykopałem i po zjedzeniu daje twoje maksymalne HP o 20.
Okej, czyli ja mam teraz 100 punktów, tak? Czyli powinna mieć 120.
Tak biegnie ktoś obudowy.
Tak jak zjesz.
Om nom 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 nom.
Jej.
Super. I to jest wartość stała?
A, i nie możemy powyżej 200 przejść, ponieważ wtedy pojawi się boss.
Stałem.
Ponieważ jak wejdziemy powyżej 200, to każdej nocy będzie szansa, że pojawi się jeden boss.
Okej.
A na razie nie jesteśmy gotowi, więc na razie po prostu jemy te kryształy, dopóki nie wejdziemy na poziom
200. Okej.
180.
Okej.
Bo kolejny kryształ to już będzie 200. W sumie wykopię to.
A co to?
A, ja nie mam miejsca, więc tobie wchodzi do ekwipunku.
Dobra, niech wchodzi, mam jeszcze trochę slotów wolnych.
Ja nie mam slotów wolnych.
Chociaż wiesz co, jakbyś zobaczył mój ekwipunek, no to pewnie stwierdziłbyś, a po co ci te śmieci? Au, coś na mnie spadło.
Nie, ja też mam dużo syfów w ekwipunek, taki samo jak ziemię, statuły.
No nie, statu nie mam, ale mam na przykład stejka.
Muszę się wypróżnić do skrzynek.
Mogę zjeść steka?
No, możesz zjeść, jeśli chcesz.
No chcę. Wow, ale to karmi.
Dobra.
<laughs>
Stop. Widzę, że tutaj będzie jakaś dziura. Nie wiem, jak głęboka, więc zrobimy... A, dobra, wiem jak głęboka. Spoko. Chodź, chodź tutaj. O!
Czy to jest grób?
Statua robaka. Statua robaka. Jakiś niepotrzebny się...
Robaczy posąg.
No. Dobra, kopiemy się dalej.
A ty pajęczyny zbierałeś?
Tak. Przecież...
Potrzymaj.
Jak weź
Znaczy nie wiem, czy mam... No, mam miejsce na pajęczynę, dobra.
O,
Tak, jesteśmy w tym biomie fajnym.
wiesz, nauczona ogólnie ten, no, z Don't Starve'a wiem, że nie musimy nosić tych samych rzeczy razem.
Dobra, dobra. Teraz
Tam są jakieś zielone grzybki.
niebieskie.
Niebieskie grzybki.
Okej, dobra. Zrobimy to na ostrożnie.
No ostrożnie.
To było bardzo ostrożne. Ej, ej, schodzimy niżej.
A ja chcę grzyba.
To jest?
Niżej są lepsze grzyby.
Tak.
Ale wiesz, ja pierwszy raz widzę niebieskie grzyby.
Więc tapujesz kurwa wszystko.
<laughs>
Ten czapka.
Mi szmaragdy się przydadzą, bo będę grał ogółem magiem.
Ale tu jest ładnie.
Będę grał ogółem magiem.
Wow. Lśniący grzyb.
Za pomocą tych grzybów możesz robić lepsze potki leczenia.
<clears throat> Wow, to ja może to pozbieram.
Tak, pozbieraj.
Jakąś linę zebrałam.
Czy ty swoje narty wywalałeś, Martin?
Ej, co znowu tam wysadzasz?
Nie, podniosę.
Nie chciało mi się kopać. Tak, jestem leniwy.
Nie, bo moja super percepcja pozwala mi zobaczyć, ej, co to...
Czy jest tutaj bezpiecznie?
Powinno być, chyba. To znaczy nie powinno być, ale chyba jest bezpiecznie. Chyba, nie wiem. A.
Mam szczęście. Czekaj, grzybki chcę.
Ogółem Dobra, nie jest bezpiecznie, ale jak będziemy ostrożnie kopać, to będzie bezpiecznie.
Ale tam są łażą jakieś zwierzaki.
Tu, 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 tu. Nie no, ale no serio. Powinien być jakiś licznik, kiedy pan Kruk mówi oczywistości.
Wiesz, dla mnie na przykład to nie są oczywistości.
Na przykład to, że dzięki łukowi będziesz mógł strzelać na dystans, to jest przecież oczywiste.
O Boże.
Czekaj, bo tutaj zwierzę ogólnie jest, które chce mnie zamordować.
Haha. Ha, kliknij. Ulecz się. O.
No, grzyba zjadłam.
Nie topesz.
O, jakąś miksturę do leczenia.
Nie, no chodzi, to tak.
Karnęłam.
Nie, ja mam, nie? Nie mam, ale mam, nie?
Wow, ale wiesz co, te cave'y są ładne.
Nie przypomnę, że idę.
No, lubię ten biom. Więcej bomb. Zrobię je na szlamowe, by mi nie zajmowało miejsca.
Wow.
O! Przekopiemy się tędy.
I tam lata coś, nie topesz?
Tylko uwaga, musisz być uzbrojona w broń. Czyli jak się przekopię, to od razu...
Jestem.
Dobra, to...
Atakuj, dobra. Atakuję.
To tam to.
Ja tutaj łażą jakieś zwierzaki.
Boże, ty zbierasz wszystkie potki, przez co ja mam tylko grzyby.
Przepraszam.
Nie, nie, spoko, spoko.
Mogę ci dać.
Daj. Mam miejsce w eku.
Dobra, jak te potki wyglądają? No czekaj, bo ja umrę przez to, że chcę ci dać leczące potki. No, i widzisz?
Oboje umarliśmy. Będziemy musieli wrócić, bo chyba tam zostawiłaś złoto.
No, trochę tego było. Dobra, wiesz co? Ja bym może zostawiła jakieś rzeczy. Nasiona grzybnej trawy. Po co nam to?
Kończymy.
Żeby rozsadzać ten biom. Masz tungsten? Masz rudę tungstenu?
Zaraz ci powiem, jakie mam rudy. Mam rudę żelaza.
To myślę.
Trzymaj.
O! Dobra, trzymam. Miałem trzymać, ale nic nie rzuciłaś. Okej, dobra, mam.
Mam jeszcze sztabkę tunlecytu.
Opa. Tungstenu, daj.
I co jeszcze? Ruda cyny.
Dalej. Masz jeszcze rudę tungstenu, czy nie?
Nie, wszystko ci oddaję.
Dobra.
Mikstura tytana, mikstura wodnego kroku? Można chodzić po wodzie! Wow!
Tak, możesz być Jezusem.
Ja jestem
I'm a Jesus.
Okej.
I'm in love with Jesus.
Mikstura leczenia.
Mhm.
Co ja zrobiłam? Z kontrolem coś zrobiłam.
Leczenie.
Ej, panie Kruku!
Guide. No.
A nie, dobra, bo ja chciałam to wywalić.
Tak, na zyskach.
Nie chcę tego wywalać.
O, ogółem mogę zrobić zegarek, ale nie chcę robić zegarka.
O, mam jeszcze rudę, tungę, coś tam. To wkładam tutaj do skrzyni.
Ej, mam pytanie, masz dwa szmaragdy?
To będzie coś zielonego, tak?
Tak.
Blok błota mam. Też?
Nie.
<laughs> Tylko jedno w głowie mam, kopru 5 gram. <laughs> O, spodnie wróżki mogę wsadzić do szafy.
Dobra. Ja muszę wsadzić koszulę wróżki do szafy. Wsadziłem koszulę wróżki.
A ja mogę tutaj się no, zmienić sobie karnację i włosy tutaj, przy tej komodzie.
Ja też się postrzelam.
Włosy nie możesz, włosy możesz przy stylistce, którą nie mamy jeszcze. Której niestety nie mamy w tej chwili.
Okej. A to co, kładziemy się do łóżka i będziemy kończyć ten odcinek.
No. Tak. W następnym odcinku może uda nam się zrobić pierwsze nasze bronie, czyli ja różdżkę, a Kawia może chcesz być strzelcem i strzelać za pomocą broni dystansowych.
Dystansowych. A co robi różdżka?
Różdżka to w sumie też broń dystansowa, ale na manę.
A, okej, dobra, no to ty lepiej chyba będziesz ogarniał manę, no to ja coś sobie dystansowego mogę zrobię.
A broń... A ty będziesz ogarniać amunicję.
Dobra. Dobra, to byłam ja, pan Kawia, był ze mną pan Kruk.
Oczywiście.
I widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!
Pa.